Bomba wędruje w górę, a to znak, że za moment rozpoczynamy Wielką Partynicką dwa tysiące dwadzieścia cztery z jedynką Duszka, dwójka Nairobi Boy, z numerem trzy Speedy Silver, z czwórką Ambrosius, piątka to Piton de Neige i z numerem szóstym pobiegnie Darbujan. Wchodzą już konie na bieżnię płotową. W górze trzyma chorągiewkę nasza pani sędzia, starter Monika Liebenthal. Za moment, kiedy ustawienie będzie prawidłowe, da sygnał do startu. Możecie się Państwo temu doskonale przyjrzeć, bo cztery tysiące dwieście metrów, czyli start tuż sprzed nas. I jazda! Wystartowała Wielka Partynicka. Piton de Neige po starcie na froncie została nieco z tyłu Duszka, ale te odległości nie są duże. Pierwszy płot tuż przed nami. No i można w takim dużym uproszczeniu powiedzieć, że nieco ponad dwa okrążenia toru mają do pokonania, czyli bardzo długi, bardzo wymagający dystans. cztery tysiące dwieście metrów mają do pokonania. Po drodze oczywiście płoty, to nie jest łatwe zadanie, no bo nie bez przyczyny jest to najważniejsza gonitwa płotowa w sezonie na Partynicach. Jak wygląda kolejność? Piton de Neige jest na froncie, to koń oznaczony numerem piątym, za nim jest Nairobi Boy, następnie Ambrosius i Speedy Silver. Trzyma się tam też blisko Darbujan, zamyka stawkę Duszka. Ale odległości pomiędzy końmi są niewielkie. Tempo jest dobre, ale nie można powiedzieć, żeby było jakiegoś specjalnie forsowne, no bo to bardzo, bardzo długi dystans i trzeba tutaj mądrze rozplanować siły konia, żeby go po prostu nie przeforsować. Na froncie jest Piton de Neige, na miejscu drugim jest Nairobi Boy. Na pozycji trzeciej, czwartej Ambrosius i Speedy Silver, następnie Duszka, na ostatnie miejsce odpada Darbujan. Piton de Neige od samego startu na froncie to Lukáš Matuský zdecydował się wziąć na siebie dyktowanie tempa w tym wyścigu. Bardzo mocno do przodu przesunęła się Duszka, no i jest w tej chwili razem z Nairobi Boyem na drugim, trzecim miejscu. Prowadzi cały czas Piton de Neige, a Duszka stara się tam jeszcze do przodu przesunąć pod Pawłem Peprną. Na trzecie odpada Nairobi Boy, następnie Speedy Silver i Ambrosius, a w zasadzie Ambrosius i Speedy Silver, bo tak wygląda kolejność. Zamyka stawkę Darbujan.
Zbliżają się teraz tutaj do prostej przed trybuną główną. Tu będą pokonywać kolejne płoty. Piton de Neige na froncie, na drugim Duszka, na trzecim Nairobi Boy. Te dwa pierwsze konie naprawdę mocne tempo, a mają jeszcze ponad okrążenie toru do pokonania. Biegną teraz w naszą stronę. Tutaj będą pokonywać dwa płoty. Tutaj, czyli przed trybuną główną. Będzie się temu można bardzo dokładnie przyjrzeć. Piton de Neige i Lukáš Matuský cały czas na prowadzeniu. Za nimi na pozycji drugiej jest Duszka, następnie Speedy Silver i Ambrosius, za nimi Darbudżan. Jeszcze jest tam oczywiście Nairobi Boy na pozycji trzeciej. No i płot przed trybuną główną. Gorący doping, wielki aplauz dla naszych bohaterów. Kolejny płot pokonany, Piton de Neige, pewne kłopoty tam w czasie skoku. Obronił się Lukáš Matuský, no ale skrócił się dystans między nim a pozostałymi końmi. Drugie, trzecie miejsce Nairobi Boy i Duszka, następnie Speedy Silver, Ambrosius i zamyka stawkę Darbudżan z kilkoma długościami straty. Można się spodziewać, że tempo tej gonitwy zacznie nam się zwiększać. Konie już na przeciwległej prostej cały czas od startu prowadzi Piton de Neige pod Lukasem Matuskim, na drugim jest Duszka, na trzecim Nairobi Boy, następnie Speedy Silver, Ambrosius i zamyka stawkę Darbudżan. Zdecydowanie zwiększyło nam się tempo tej gonitwy, teraz jest już naprawdę mocne. Piton de Neige oznaczony numerem piątym od startu na froncie tej gonitwy. Druga jest Duszka, blisko trzyma się na trzecim Nairobi Boy, następnie Speedy Silver, Ambrosius, który stara się przyspieszyć. No i zamyka stawkę cały czas Darbudżan. Cały czas na froncie jest Piton de Neige. No i zobaczymy, czy faktycznie ten koń ma <clears throat> tyle siły, żeby od startu do mety dowieść wygraną. Zobaczymy, bo pozostałe konie trzymają się blisko i wszystkie jak najbardziej jeszcze liczą się w walce o zwycięstwo. Za laskiem są teraz, zbliżają się do połowy zakrętu. Piton de Neige cały czas jest na froncie, ale już na drugie miejsce Nairobi Boy i stara się objąć prowadzenie przed wyjściem na prostą finiszową. Piton de Neige wyprowadza na prostą finiszową, trzyma się tam blisko Nairobi Boy. Jest tam Ambrosius, jest tam Duszka, jest Speedy Silver, stara się dogonić stawkę jeszcze Darbudżan. Ostatni płot już przed nimi. Piton de Neige na froncie, Nairobi Boy blisko, mocno przyspiesza Ambrosius od wewnętrznej. Zdaje się, że może objąć prowadzenie przed ostatnim płotem i tak się dzieje. Ambrosius i Nairobi Boy, słabnie Piton de Neige. Starają się jeszcze gonić pozostałe konie. Nairobi Boy środkiem bardzo mocno przesuwa się do przodu. Zostawił sobie siły na finisz. Nairobi Boy wygrywa Wielką Partynicką. Na drugim Ambrosius, na trzecim Piton de Neige, następnie Darbudżan i Speedy Silver i jako ostatnia kończy tę gonitwę Duszka.
Nairobi Boy, koń oznaczony numerem drugim, w siodle dżokej Jarosław Myszka. Bardzo mądrze rozplanowane siły w czasie dystansu tej gonitwy i to oni triumfatorami tegorocznej Wielkiej Partynickiej. Oczywiście wynik gonitwy musi zatwierdzić komisja sędziowska, bo dopiero wtedy będziemy mogli udekorować zwycięzców, ale już teraz serdecznie Państwa na padok wyścigowy zapraszamy, żeby zwycięzcom pogratulować. Tam też zaprezentują się konie, które wystartują w gonitwie czwartej.